Siema! Dawno nie było żadnego takiego vlogaska jak za starych czasów. Co tam u grubaska słychać yy, w domu? Na pierwszy ogień idzie moje akwarium. Oj, piękny sum kaczodzioby. Jednooki bandyta. Tak to wygląda moje akwarium. Eee, no i powiem wam tak, no niby wszystko fajnie, pięknie w tym akwarium hulało. Nie narzekałem, bo woda kryształ, ale aż pewnego dnia przychodzę, coś mi śmierdzi padliną. No bo ryby karmię kurczakiem i pewnie gdzieś kawałek kurczaka gdzieś się dostał. Zaczął gnić, woda śmierdzi, parametry takie były, że cho- chowajta się. Tutaj nawet liście zaczęły brązowieć, glon się wpierdzielił. E, tutaj się wpierdzielił taki dość specyficzny rodzaj glonów, one mają dość swoją nazwę. E, jak te, tą brąz, te brązowe motłoszki, o zobaczcie, nie wiem czy będzie widać, o takie, na kamerze nie widać, one są brązowe. Jak tych można się w dość prosty sposób pozbyć, wystarczy, że parametry wody wrócą do normy, nawet tam z tyłu były, ale już znikły. E, to te wyleciało mi z głowy, tych tak łatwo się nie pozbędziemy, nawet że ta woda będzie w magnifik, ich tak łatwo nie pozbędziemy. Do tego mam karbo, strzykaweczka i pyk, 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 pyk. I tutaj możecie zobaczyć, że są takie oto yy, plamki. Widzicie? Takie plamki są te krzaki i są te plamki. Tam gdzie są te yy, plamki, to te krzaki rosły, te glony i po prostu karbo jak tam wstrzykuje na nie, no to, to po pewnym czasie e, odpada. No ale cały czas mam problem z dość wysokim N O trzy. Albo ten, albo te filtry paskowe, te, ten test jest zepsuty, bo ciągle mi wywala e, tą ikonę. To jest no, no nie za I love you. pięćset. Co norma tam jest chyba do stu czy iluś, no pięćdziesięciu, a mam pięćset. Nie wiem, czy te paski nie są zepsute, tak wszystko w miarę, wszystko fajnie, pięknie. E, a ten, ten. No, przyszło troszeczkę kryptokorynki karbowanej, za stówkę całe akwarium zapełniłem od prywatnej osoby. Więc no rośliny dość dużo tego, tych azotanów będą ciągnąć. No ale do tego cały czas podwoda, podmiana, podmiana, woda z R O. No i zobaczymy. Zamówiłem sobie jeszcze troszeczkę zeolitu i takiego syntetycznego jakiegoś dziadostwa, który ma to właśnie chłonąć. E, żywicę, jakaś żywica, która ma właśnie te azotany ciągnąć, ale jak to będzie, e, to zobaczymy, ale na chwilę obecną no akwarium prezentuje się naprawdę. Miałem dwa bulgotniki, jedne, jeden tylko zostawiłem, żeby jak to się mówi minimalnie zostawić im e, to powietrze, niech rośliny tego powietrza im więcej dają. Niby tam nie trzeba napowietrzać, bo ruch tafli wody e, sprawi, że będzie tlen w wodzie, ale powiem wam tak, kiedyś jak nie miałem y, bulgotnika na powietrzacza, to widziałem jak z roślin leciały bulki, jak rośliny po prostu wydzielały tlen. Ale wiecie, no przy takich wielkich rybach, no jednak trochę się boję, dużo wyjazdów jest, no to jednak wiecie o co chodzi, nie? O, dałem rybkom jeść, to tam widzę pływają resztki, trzeba będzie im zgarnąć. Takie widzę jeszcze apetytu nie mają za bardzo. Dobra, biorę się za kolejne zadanie, wariaty.
Stary, dobry, godny polecenia mikrofon. Eee, z takiego demobilu, niby nowy, ale tam z takiego outletu, nie? Powystawowy zapłaciłem trzysta chyba pięćdziesiąt złotych, nowy kosztuje około sześciu stówek. To jest oczywiście stary, tu jest nowy wariat, nawet widać o różnicę. Ten już no niestety dokonał żywota, tak jak powiedziałem, pójdzie do Pirohita po dwudziestego drugiego kwietnia, jak ktoś zamówi, będzie chciał, kto pierwszy, ten lepszy go dostanie, jak ktoś się zna, co tu można zrobić, ale mi się wydaje, że przyczyną jest po prostu tutaj to cincze, e, jack. Nie, to jest cincze, to jacka, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, nie chcę ostrości złapać. Według mnie jest po prostu troszeczkę powycierane, przez co mogą już być te szumy, nie? O, gruby zainwestował w szafę, o, patrz, taki gruby. Teraz taka luksusowa, już tam nie ma nic. O, nawet taki ładny obraz, jak widzicie, trochę tu się grubego zmieniło i panele. Wypłata była z Pirohita, no.
Dobrze, że nie, dobrze, że jeszcze stara ta sama.
Tutaj fajerwery, fajerwery, tam moje graty. No. Jakby ktoś kiedyś chciał bardzo dobry odkurzacz bezprzewodowy, polecam Jimmy'ego. To jest chyba H dziesięć, nie Pro, tylko zwykły. Nie wiem, dlaczego to jest w ogóle Herkules napisane. Wariat ma taką moc, że klękaj te narody. Reszta odkurzaczy, uwierzcie mi, z żoną troszeczkę żeśmy się przemęczyli ostatnio. Wszystko się pałkę samuraja. Jimmy naprawdę rozpierdziela. Mieliśmy J W osiemdziesiąt pięć, rewelacyjny teraz S H, chyba dziesiątka, nie Pro. Eee, w Polsce głównie jest Pro, dziesiątka kosztuje dwa tysiące, a ten kosztuje kafelka i to jest H dziesięć po prostu. Tylko tego jest bardzo mało, tam jakiś Chinol to sprowadza, ale naprawdę wariat jest taki, że luksus. Patrz to, gruby zwariował. Zamówiłem se zboże, normalnie zboże i dostałem dwadzieścia nasionek gratis. I, i tu właśnie sobie je sadzę. Znaczy to wygląda mi jak zboże, jakaś pszenica, ale to jest bambus. No zobaczymy, on podobno rośnie tam do sześciu metrów, szybko rośnie. Zasadzę sobie przy ogrodzeniu, może będzie jakoś fajnie wyglądało. Nawet jeśli nie, no to po prostu będę tego bambusa ucinał i będzie mi służył po prostu jako tyczki do róż. Nie? Teraz już jest mikrofon podłączony, więc mam nadzieję, że to jako tako leci. Tutaj są, jest część nawodniona, która się tam moczyła przez sześć godzin, tu jest część sucha. Z jednej strony będzie część mokra, z drugiej strony będzie część sucha i zobaczymy, która zejdzie. Oni mieli tam różne mambo jumbo, jakieś przepisy, żeby to schodziło, zobaczymy. Zobaczymy. O, pensetka i tak to się bierze. Pyk, pyk. Stara przychodzi, co robisz? Sieję Marychę. A co? Bo nie mogę? Chyba jutro wracam na siłownię, wreszcie. Ale przyda się ta siłownia. Ze względu na to, że nie mam kondycji. W ogóle nie mam kondycji. Jestem wypstrykany. Teraz pytanie tylko, z której kamery kręciłem tego vloga. Czy z tej? Czy z tej drugiej? Między, a to jeden ciort. To i tak wszystko potem się zmontuje i tak. Nagrywam petardki. Eee, Explosive Show, Titan i Zumbumy, gdzie Zumbumy wypadły naprawdę fajnie. Mają bardzo przyzwoity bas. Taki basik, który fajnie w łóżko wpada. Nawet zrobiłem testing. O, patrzcie.
Nie próbujcie mnie naśladować. Kiedyś za dzieciaka sadzało się petardę w krowiego placka. To jest koński placek. <laughs> Zdjęcie na miniaturę! Jest! Kro... Z, z, z końskim jest. O! Ty! Ale kupsko rozerwało. Mogłem sobie shorta z tego zrobić. No Jezu, nie pomyślałem. Ty, ładnie kupsko rozerwało. Mogłem shorta nagrać. To byłoby dobre. Wsadzam petardę w końskiego placka. Dlaczego krowi placek jest lepszy od y, końskiego? Bo końskie to jest takie typowe zmielone, yy, zmielona trawa. To po prostu są takie bobki trawiaste. Natomiast krowi, krowi to jest placek. To tak jak, tak jak, yy, kurde, tak jak kiedyś w animacjach był taki placek, coś tak się bierze. Ta, taka dwójeczka rzaciutka. Przestraszyłem się, myślałem, że tutaj mam ten, a to jest ten. E, na wyświetlaczu. <laughs> Paproszek, a myślałem, że tu mam krowie końskie srakę. No. I kiedyś właśnie, e, pamiętam, były takie manewry, że e, petardkę się brało, tak jak kiedyś mówiłem wam o tych petardkach szok, których do dnia dzisiejszego nie znalazłem. Nie wiem, co to były za petardy, ale one ląd miały z przodu, a te szoki, które ludzie mi pokazywali, one miały ląd od środka, <clears throat> a tamte miały chyba z boku. A zresztą nie pamiętam, bo to byłem gówniarzem, to miałem ile? piętnaście lat. No to będzie już dwadzieścia lat do tyłu. I kiedyś to było tych krów. Zresztą pod Konstancinem jest taka duża ferma, gdzie kiedyś te krowy po prostu sobie wychodziły na polanę. Tam była siana koniczyna, one tą kończynkę sobie jadły. Były wyganiane. Teraz krowa to siedzi tylko zamknięta dwa cztery i wiśtawion. No i jeździliśmy tam rowerami, B M X-y, kładło się rower, czasami się do kierownicy wrzucało petardę, też waliło fajnie jak działa, ale najlepszą opcją było jak e, jeździło się, właśnie w takiego placka się wkładało i, i odłamkowy był i we wszystkie strony, bo koński to nie, bo tu takie te latają, e, zmielona trawa to nawet jak ktoś tym dostanie, to się nie przykleja, a koński, a krowi placek miał to do siebie, że jak ktoś tym plackiem dostał, to on się przyklejał. <laughs> No, kiedyś miałem taką typiarę, znałem. Piliśmy flachę. Akurat to tak jak dzisiaj była pogoda. Fajnie, ciepło, my żeśmy sobie na słoneczku siedli, pół litra na trzech za gówniarza i my ją nazywaliśmy ślepa. I ślepa się kiedyś nachlała i coś jej w od, od, odpieprzyło i mnie goniła. I tak mnie goniła, że się potknęła o kopiec kreta. Jak się potknęła o kopiec kreta, to wyobraźcie sobie, gdzie jej twarz wylądowała.
W krowim placku, więc miała mięciutkie lądowanie. Jako iż nosiła okularki, cała twarz była w, w czekoladzie krowiej. E, ona ściąga te okularki, tylko miała takie białe oczka. I jeszcze bardziej zła była na mnie. <laughs> I od tamtej pory już żeśmy się nie widzieli. Nie. To był ostatni raz, kiedy widziałem e, Ankę. Już od tamtej pory ani nie, nie spotkałem. Już ten krowi placek przełamał naszą przyjaźń na zawsze. To nie była moja dziewczyna, tylko koleżanka. Ona leciała na mojego kumpla. E, a że kumpel miał kiedyś podejrzenia, że coś tam lubił sobie przyjarać, to ona zadzwoniła do matki i chciała koks jej zamówić, że synek koks sprzedaje. No, a że manewr nie wyszedł, chłopi, chłopina przyjechał dziesięć kilometrów do niej, a ta wzięła mu ten rower, o, taką kozą starą przyjeżdżał. Wzięła mu ten rower, wpierdoliła do jeziora. Pewnie do dnia dzisiejszego tam leży. Ciekawe, czy jakbym magnesem teraz poszedł, go wyłowił. No, więc to tak, taka e, historia. Miałem jeszcze jedną, ale wyleciała mi z głowy. No, jeśli chodzi o e, petardki i krowie placki. A, przypomniało mi się, kiedyś za dzieciaka jak jeździliśmy i na targu sprzedawali takie żółte kredki, czeskie petardy. To coś takiego jak u nas, taka długa petarda, cieniutka, ale dobrze srogo waliła. I my jak jeździliśmy tymi rowerami zawsze w sobotę rano, bo w sobotę się jechało na targ, gościu stał sobie na taki mały stoliczek miał, e, jak wędkarski, malutki stoliczek, sprzedawał te petardy, tam race do pistoletów. E, pistoletu nie chciał sprzedać. Chociaż człowiek miał pieniądze, nie. Petardy sprzedawał. Tych mega mocnych nie chciał sprzedać, jak aktungi. E, wiesz, te stare aktungi. Ich nie chciał sprzedawać, ale jakieś tam pikolaki, nie pikolaki, to on sprzedawał nam. No a my za dzieciaka jak nakupywaliśmy, to jeździliśmy całą sobotę i żeśmy dudnili wszędzie, gdzie się dało. I nie było kiedyś tak, że ktoś przyszedł nam uwagę, zwrócił, czy ktoś nas e, opierdzielił. Bo to za dzieciaka bym pamiętał, jakby jakiś dorosły przyszedł i by nas opierdolił, że strzelamy. Lataliśmy sobie po skarpie, ze skarpy żeśmy tam strzelali. I to co sobota było, tak jak festyn. Przychodziła dziesiąta, jedenasta, żeśmy dudnili, potem w sklepie, o żeś ta strzelali. A skąd wiesz, słychać was było. No, to pamiętam do dnia dzisiejszego. I zdziwienie, że my strzelaliśmy trzy kilometry dalej, a sklepowa w sklepie zamkniętym nas słyszała. I to, i taki mindfuck, jak ona mogła słyszeć trzy kilometry dalej? Przecież to tak daleko jest. Jak coś takiego małego mogło sprawić, że ona trzy kilometry w zamkniętym pomieszczeniu usłyszała? I to dlatego zapamiętałem tak dobrze, no. No dobra, słuchaj, ta, kończę. Dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście Taki vlogas humorystyczny, gdzie wysadziłem krowiego placka, e, przepraszam, końskiego placka. To nic nie było naturalnego. Ja wiem, że teraz niektórzy powiedzą, o stary, głupi, raduje go wysadzenie takiego placka. Słuchajcie, a co mi w życiu innego zostaje? Co, mam umrzeć jako smutas? Mają mnie zapamiętać jako smutasa? To wolę, żeby mnie zapamiętali w przyszłości, że byłem czubem, byłem jebnięty, ale wiecznie uśmiechnięty i moją radość przekazywałem innym. Chociaż mam nadzieję, że parę osób się uśmiało z tego placuszka, którego wysadziłem. No aż grzech! Nie, zostawię go w tym logasie, bo bym go dał na główny kanał. Trzymajcie się ciepło. Ciężki ten statyw jak diabli. Na razie.